Cześć, witam na kanale Ostry Gwint i dzisiaj po raz kolejny challenge, tak zwany Haas Challenge, a bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Michał Królik z Frag Out'u.
A wiesz, co po niemiecku znaczy Hase?
<laughs> Słucham?
Zając.
Zając. Czyli tak zwany Zając Challenge. Na czym on polega? Zaraz wyjaśnię.
Pan Klapek Challenge. To powinieneś naprawdę zmienić nazwę kanału z Ostry Gwint na Pan Klapek.
Nie, powiem Ci tak, nie, nie, nie jest wykluczona. Za każdym razem nowe inspiracje.
Rebranding.
Rebranding zrobimy. Yy, tak jak wspomniałem, mamy dzisiaj Haas Challenge. Yy, będziemy strzelać z P S G jeden, a dokładnie będzie strzelał Michał, czyli Królik z kanału Frag Out. Cel jest prosty. Chcemy na trzysta metrów osiągnąć zero przecinek siedemdziesiąt pięć M O A.
To są podwójne.
Słucham?
To jest siedem.
Tak, tak jest. Tutaj mamy siedem strzałów, również oddamy siedem strzałów. Będziemy strzelać tradycyjnie do tarczy T S dwa. No i miejmy nadzieję, że tym razem Michał ze swoimi umiejętnościami wynik osiągnie.
Weź przestań. Weź przestań.
Co, weź przestań, dlaczego?
Ja jestem tylko amatorem.
Jak coś, rzucisz klapkiem.
Z trzystu metrów.
I trafisz siedem razy.
Z rzędu.
Idziemy do karabinu. Dobra, więc zaczynamy. Michał będzie strzelał wstępnie na sto metrów. Zobaczymy, jak się położą kulki. Przypominam, strzelamy z H K P S G jeden. Yy, amuni...
Amunicja G G G trzysta osiem Winchester Nosler pocisk.
Dokładnie.
dwadzieścia naboi. sto sześćdziesiąt osiem grainów H P B T. Trzy strzelę na tę setkę, żeby zobaczyć, jak to chodzi na ostrej. Adrian spotuje i zobaczymy, jak to pójdzie. Na jednym filmie widziałem, że się tak robi z przeładowaniem.
Tak, H K, H K Slap.
Jakoś tak.
No to posyłaj teraz. Prawidłowa nastawa?
Na jedynkę.
Dobrze. Granica na godzinie szóstej, dziewiątka z dychą. Godzina dwunasta, granica dziesiątki z dychą. Dycha.
Aż muszę to zobaczyć.
Zapraszam.
On nie zatrzymuje zamka po ostatnim strzale?
Nie.
Jeden błąd. Ten pierwszy. Nie dopilnowałem trochę wysokości.
Też tak to interpretuję.
Te dwa to jest jakieś pół moa.
Nawet chyba mniej.
No.
Zdecydowanie submoa jest. Myślę, że w granicach zero pięć, zero cztery.
Ale całość, całość to jest półtora moa chyba, tak? No z tym jednym odskokiem. To, to jest też trzy, trzystrzałowa grupa, to <laughs> co można wyciągać wnioski. Także no nieźle, myślałem, że będzie mocniej kopał. Ale to jest kawał krowy skubany.
Po pierwsze, waży osiem i trzy kilo pusty. Po drugie, yy, cały mechanizm daje komfort strzelania, no bo jednak to opóźnienie na tych rolkach. Zresztą prawdopodobnie odczułeś, że on tak jakby spowolniony odrzut daje, prawda?
Tak, miękki jest, jest bardzo miękki.
Jakby był na tłoku. Mhm. No to dzięki właśnie temu całemu systemowi.
I fajny, fajny ten, fajny spuścik jest w nim. Taki, może nie jest jakiś super płynny, bo on ma taką wyraźną ścianę, ale pracuje naprawdę rewelka.
Tak. No to co, przenosimy się na trzysta?
No chyba tak.
Dobrze. Jedziemy? No to zaczynamy zasadniczą część challenge'u. Przypomnę, trzysta metrów, zero siedemdziesiąt pięć M O A jest do wykręcenia. No zobaczymy, jak pójdzie królikowi. Nie ukrywam, że wierzę w niego, bo czas zbliżyć się do tego wyniku.
Eee, nie sądzę.
Jesteś zbyt sceptycznie nastawiony.
Wiesz co? Próbowałeś przed chwilą złapać ostrość na tej tarczy. Widzisz, co się dzieje. Do stu metrów to jeszcze jak cię mogę, ale dalej taki miraż jest, tak faluje powietrze.
No mamy teraz spokojnie trzydzieści jeden trzydzieści dwa stopnie. Przypominam, siedem strzałów.
Kurna, ale ten trójnóg jest, jest wywalony w kosmos, ten trójnóg. To jest genialne urządzenie. Serio.
Znaczy jest stabilny na pewno.
Ale świetna jest ta regulacja góra-dół. To jest kapitalna sprawa.
Tak, to jest bardzo precyzyjne urządzenie. Na marginesie to ten trójnóg został zrobiony przez Szwajcarów dla H K. To nie jest niemiecka produkcja, tylko szwajcarska.
Luminoxa.
Może Longina?
<laughs> Patka. Jezu, miraż jest po prostu straszliwy.
Tak, dlatego patrzę w tą lunetę dla, bardziej dla zabawy.
Nie sądzę, żebyś coś zobaczył.
Na pewno nie.
A czekaj.
O, nastawa. Przypominam, trójeczka, czyli dystans trzysta metrów. Luneta sześciokrotne stałe powiększenie.
Kurna, nie wiem, czy dobrze nastawiłem, bo nie mam okularów. Chyba dobrze, no.
Na pew-, na pewno dobrze. Na pewno. Pamiętajmy, że strzelamy na skupienie.
Ale tak, siatka się przesunęła.
Luneta sześciokrotne powiększenie Hensoldt Witzler. Stałe sześciokrotne powiększenie, przypomnę, zwykły prosty krzyż. Godzina dziewiąta. Przepraszam, godzina szósta na dziewiątce. Jak cię mogę, chyba podobnie. Godzina dwunasta na ósemce. Idzie górą. No, godzina pierwsza na granicy czarny, czarnego. No, idzie górą. Godzina pierwsza. Godzina dwunasta na siódemce.
Koniec.
siedem na siedem. No pojedziemy. Ciekawie to wygląda.
Ale powiem Ci, że strzelanie z tego karabinu jest bardzo przyjemne. Naprawdę. Tylko miraż tam na przy tarczy jest po prostu tak dramatyczny.
Tak, tak, tak. Po temperatura. No.
Ale pamiętaj, Kwiatkowi policzyłeś sześć dziur, bo jednej nie trafił.
Coś odliczymy. Lecimy. A więc mamy postrzelane. Michał oddał siedem strzałów do tarczy. Zgodnie z naszą tradycją oczywiście jeden, który uznajemy, że jest flyerem, odrzucamy i mierzymy sześć.
Zmierzyliśmy.
Zmierzyliśmy te sześć przestrzelin. Przypominam, trzysta metrów. Cel jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć, a Michał osiągnął tutaj dwanaście i pół centymetra.
jeden czterdzieści trzy.
Czyli mamy wynik jeden czterdzieści trzy na trzystu metrach. Jest to wynik zbliżony do wyników, ciutkę lepszy od y, wyniku poprzedniego strzelca, czyli Michała Kwiatkowskiego, no i zdecydowanie lepszy od wyniku, który ja osiągnąłem.
A ty ile strzeliłeś?
Ja strzeliłem około półtora, półtora moa, czyli tutaj jest zero przecinek siedem moa, troszeczkę y, więcej. Ten wynik uważam za bardzo zadowalający. Zobaczymy, jak pójdzie innym.
Ja bym chętnie strzelił już tak, wiesz, jak się zrobi kiedyś chłodniej, bo tak jak mówiliśmy na tej osi.
Co?
Tu jest mira do stu metrów.
Ale tu, tu wszystko chodzi po prostu.
Dokładnie, w, w lunecie tak naprawdę tu już pra-, praktycznie tarczy nie widać, tylko jakby falę Dunaju. I dzisiaj mamy tutaj w tym momencie trzydzieści bodajże dwa stopnie, yy, co widać po słoneczku. No i po prostu jest gorąco, a to ma wpływ oczywiście na wyniki.
Dobrze, to ja poproszę.
Zapraszam do kolejnego, yy, <laughs> do kolejnego challenge'a. Cześć!